Jak się okazuje, Persona pięć The Phantom X odbiega od szlaku swoich spin-offowych poprzedników, skupiając się na branży gier mobilnych. Nowe wydanie to i nowa historia, ale w uniwersum Persony pięć. Trafiamy znowu do Tokio, ale z zupełnie nowymi bohaterami oraz historią. Sama rozgrywka nie będzie aż tak się różnić od poprzednika, czyli będziemy mieć znowu symulator życia wraz z dungeonami, tak jak praktycznie w poprzedniej serii. Różnica jest taka, że Phantom X to gacha, czyli zdobywanie nowych postaci czy broni będzie uzależnione od losowości oraz systemu, który dokładnie na dzień dzisiejszy nie jest jeszcze szczegółowo znany. Na pewno na kanale pojawią się szczegółowe poradniki na ten temat, które przybliżą nam zasady, także zostawcie suba z dzwoneczkiem, aby przypadkiem nie przegapić. System walki również nie będzie zaskoczeniem dla osób, które już ograły poprzednie serie, gdyż i tutaj będziemy mieć także opcje jak na przykład One More, Baton Pass, Gun Attack czy All Out Attack. Gra nie będzie już bazować na systemie kalendarzowym, ale czas wolny bohatera w mieście ograniczać będzie specjalna waluta w postaci klepsydry. Stare potwory zostały odświeżone lub otrzymały nowy design. W każdym razie, jak w każdej odsłonie persony, mamy głównego lidera i tym razem jest to kolejna męska postać, uczeń Akademii Koketsu, a jego codename to Wonder. Z kolei jego personą jest Janosik, a dokładniej Juraj Janosik, który był słowackim rozbójnikiem znanym jako główny bohater wielu słowackich powieści, wierszy i filmów. Według legendy rabował szlachtę i rozdawał łupy biednym, co często przypisuje się słynnemu Robin Hoodowi. Znamy również trzech towarzyszy głównego bohatera i są to Seiji, Mont oraz Yuki w ich złodziejskich przebraniach. Zgodnie z tłumaczeniem te postacie nie są członkami Phantom Thieves, ale są znane jako T A. Chociaż nazwa jest nieco niejasna, są opisani jako wybitni członkowie znani opinii publicznej i będą walczyć u naszego boku z mocą znaną jako Persona dwa. Ujawniono również imiona tych person. Seiji związana jest z Leucothea, Mon Terpsichore i Yuki ze Styxem. Wszystkie te persony wywodzą się z mitologii greckiej, będąc różnymi bóstwami z Panteonu. Leucothea jest uznawana za boginię morską, Terpsichore jest jedną z dziewięciu muz, która jest boginią tańca i chóru, a Styx jest uosobnieniem nienawiści i boginią przysięgi. Co ciekawe, ten nowy spin-off nie będzie całkowicie oddzielony od historii głównej gry. Na końcu zwiastuna, gdy ukryta jest krótka scena, w której Joker wkracza na scenę ze swoim charakterystycznym talentem, okaże się, czy wskazuje to na jakiekolwiek powiązania fabularne z oryginalnymi Phantom Thieves, czy po prostu jest to podpowiedź, że poprzedni bohaterowie mogą pojawić się jako grywalni poprzez właśnie system gacha.
Gra wydana zostanie na telefony, ale w przygotowaniu jest również wersja na komputery. Na razie brak informacji o dacie premiery, ale gdy gra będzie już dostępna, na pewno pojawi się więcej materiałów na kanale, także zapraszam do śledzenia. Dzięki za obejrzenie tego materiału, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!